Jesteśmy Teatrem Tańca Współczesnego Dawka Energii właśnie z Wałbrzycha i przyjechałyśmy tutaj właśnie na e, Europejski Kongres Kultury. I ta cała akcja, którą tutaj przedstawiliśmy, nosi nazwę Atak Przestrzeni. Nasz cały spektakl właśnie opowiada o emocjach, uczuciach, właśnie mi miłości matki i córki, czyli tych dwóch pokoleń. Matka jako właśnie osoba starsza i córka jako osoba młoda. I te właśnie przytulania miały na celu właśnie pokazanie tego, że właśnie relacje między osobami starszymi a młodymi są praktycznie takie same, że tak samo się od... kochamy, lubimy i to nie ma znaczenia, jaki jest wiek.